Cześć, z tej strony Marcel, a dzisiaj wam pokażę, jak pobić takiego skurczysyna, jakim jest oczywiście nasz e, Pipek, e, Cipek, e, cheeseburger. Tak więc tak, wchodzicie tutaj e, w sklep, żeby to zrobić największą przemoc oczywiście, wchodzicie w broń. Wchodzicie tutaj w broń do walki wręcz, jedziecie prestiżowa broń do walki wręcz i kupujecie optymizm, nieważne czy tam za kasę, czy tam tylko optymizm, nie żadne plaski, czy tam mądrość, tylko optymizm. Wyjmujecie. Każecie oczywiście cheeseburgerowi stać w miejscu i wtedy zaczyna się cała przemoc. Tak kończy Pipek Cheeseburger. Patrz, on jeszcze dychra coś tam, no! O, okej. O, jeżeli już go zabiliście, możecie go jeszcze trochę wychędożyć. No, no ewidentnie jeszcze zobaczcie, żyje, żyje, biedaczek. Ja wam bardzo dziękuję za obejrzenie takiego krótkiego odcinka. Do usłyszenia, na razie, cześć.